W dzisiejszym filmiku będzie recenzja tego typu sprzętu, a jest to uniwersalny uchwyt pozwalający zamontować na przykład ramkę ze smartfonem albo mikrofon. Otwieram pudełko i zobaczymy, co mamy w środku. W środku mamy instrukcję pokazującą głównie zakres ruchu tych elementów. Tutaj mamy taką wytłoczkę z plastiku oraz wszystkie elementy, które zdążyłem już wyciągnąć. Głównym elementem jest oczywiście taka klamra, którą za pomocą tego pokrętła możemy rozszerzać lub zwężać lub zamykać. Klamra ma taką aluminiową kulkę z pierścieniem gumowym. Tą kulkę możemy za pomocą takiego łącznika połączyć, na przykład z drugą kulką z gwintem 1/4 cala i później mamy praktycznie dowolny zakres ruchów z wykorzystaniem tego łącznika. Jest też plastikowa kulka do GoPro kamerki i w ogóle ciekawą sprawą jest to, ja mówię, jakbym miał powiedzieć komuś, jak wygląda postęp w sprzęcie do fotografii, w statywach, w uchwytach, to bym powiedział, że najpierw zrobili plastikową kulkę, później zrobili metalową kulkę, to jest oczywiście od czegoś innego, od innego uchwytu, a na samym końcu ktoś wpadł, żeby można było dać dodatkowo taki pierścień gumowy, tutaj podkładkę, żeby nie rysowała tego elementu, który dokręcimy. No i z takim pierścieniem dużo lepiej i stabilniej będzie wszystko się trzymało po skręceniu. Więc tak to wygląda. Uchwyt sam jest raczej przeznaczony do zamontowania na przykład na ramie roweru, na okrągłych rurkach, na okrągłych powierzchniach. Do zamontowania na biurku raczej nie za bardzo, ponieważ ta powierzchnia jakby będzie dosyć wąska, gdzie to trzyma. O, zobaczmy. To jest półokrągłe, więc nie będzie całą powierzchnią dotykało. Ale za to mam tutaj inny uchwyt od ramienia mikrofonowego Elgato Mic Arm o niskim profilu. I to już sobie możemy włożyć elegancko. Tutaj mamy do dokręcenia.
Elegancką rączkę. No i to jest mega solidne. Na pewno jest to solidniejsze niż taki uchwyt. Także wszystko zależy do jakiego zastosowania. Jeżeli do rurki, na przykład do roweru czy gałęzi, chociaż na gałęzie nie polecam żadnego sprzętu wieszać, bo się gałąź może urwać i wiadomo co będzie, łamać. A jeżeli płaska powierzchnia typu blat, biurko, stół, no to na pewno taka klamra stalowa, bardzo solidna. Jeszcze jest bardzo fajne to, że tutaj są gąbki takie miękkie i wszystkie śruby są schowane, także nic tu nie wystaje, nic nam nie porysuje blatu. I to by było na tyle w tej recenzji. Link będzie oczywiście w opisie, gdyby ktoś był zainteresowany. Pozdrawiam Was.